Będzie pochwalony Jezus Chrystus. Najpierw to wam chcę złożyć życzenia. A dlaczego? Z jakiej okazji? Z okazji waszych urodzin. Bo dziś są urodziny Kościoła. Kościół narodził się w dniu zesłania Ducha Świętego. Wy jesteście Kościołem, my jesteśmy Kościołem, my wszyscy dzisiaj jesteśmy solenizantami. I dlatego składam wam najserdeczniejsze życzenia. Niech Bóg błogosławi nasz Kościół, nas wszystkich i wspólnotę Szkoły Ewangelizacji i wszystkie wspólnoty w naszych parafiach. Oby to wszystko, co my robimy tutaj, co robimy we wspólnocie i w całym Kościele, rzeczywiście było pełne, przepełnione błogosławieństwem, ale przede wszystkim mocą Ducha Świętego. Dzisiaj rozważamy temat Odbuduj mój Kościół, odbuduj mój dom. Taki temat został mi zadany. I przyznam się, że u Aggeusza nie szukałem, ale kiedy tylko słyszałem o budowie, to mi się inny fragment Starego Testamentu przypomniał. Ten, który wczoraj czytaliśmy. O też o budowaniu wieży Babel. Przeczytam go. I mówili jeden do drugiego: chodźcie, wyrabiajmy cegłę, wypalmy ją w ogniu. To mi się przypomniało, jak ten plakat zobaczyłem, który dostałem. A gdy już mieli cegłę zamiast kamieni i smołę zamiast zaprawy murarskiej, rzekli: chodźcie, zbudujemy sobie miasto i wieżę, której wierzchołek będzie sięgał nieba i w ten sposób zdobędziemy sobie imię, abyśmy się nie rozproszyli po całej ziemi. A Pan zstąpił z nieba, by zobaczyć to miasto i wieżę, które, które budowali ludzie. I rzekł: są oni jednym ludem. Wszyscy mają jedną mowę. I to jest przyczyną, że zaczęli budować. A zatem w przyszłości nic nie będzie już dla nich niemożliwego, cokolwiek zamierzą uczynić.
Zejdźmy więc i pomieszajmy tam ich język, aby jeden nie rozumiał drugiego. W ten sposób Pan rozproszył ich stamtąd po całej powierzchni ziemi i tak nie dokończyli budowy tego miasta. Dlatego to nazwano je Babel, bo tam Pan pomieszał mowę mieszkańców całej ziemi. Co wy na to? Kto chociaż troszeczkę nie oburzył się na Pana Boga? Byli jednym ludem. Damy radę. Wyrabiajmy cegłę. Mieli dużo cegły, bo potrafili współpracować. Dzielnie. Smołę sobie zrobili, żeby szybciej się kleiło niż zaprawa murarska. I szło im w górę, jak po maśle. I przychodzi Pan Bóg i mówi: dość tego. Dlaczego, Panie Boże? Dlaczego chciałeś zniszczyć wspólnotę i dzieło ich, które było symbolem ich współdziałania, ich jedności? Mieli jeden język, doskonale się porozumiewali, doskonale potrafili się dogadywać. Dlaczego, Panie Boże, nie oburzacie się? Dlaczego Pan Bóg to zrobił? Czy ktoś z was pomyślał, że Pan Bóg właśnie w ten sposób ich uratował? Uratował tych budowniczych wieży Babel. Zapytacie, ale jak to? Uratował tym, że im pomieszał języki, że nie byli w stanie już się domówić i że roz, musieli się rozproszyć, musieli się rozejść i tak zniszczona została jedność wspólnoty i tym Pan Bóg ich uratował? Ale tak! On ich naprawdę uratował w ten sposób, bo sam Pan Bóg powiedział, są jednym ludem, mają jedną mowę i to jest przyczyną, że za chwilę nie będzie dla nich nic niemożliwego. Co to oznacza? Dla kogo nie ma rzeczy niemożliwych? Tylko dla Pana Boga.
Oni by Pana Boga sobie już odrzucili, bo nie byłby im potrzebny, skoro dla nich nie ma rzeczy niemożliwych. A tam, gdzie nie ma Boga, jest co? Piekło. Babel. Budowali i nie zbudowali, bo budowali bez Boga. I Bóg swoje dzieci postanowił uratować. Przecież ci, którzy budowali wieżę Babel, to są potomkowie Noego. Dlatego byli jedną rodziną, doskonale się porozumiewali. Tworzyli silną, zgraną wspólnotę. Damy radę. Nie, powiedział, moje dzieci. Tak nie. Nie przeciwko mnie. Oni sobie myśleli, budując wieżę Babel, taką wieżę sobie zbudujemy, że żaden potop biblijny już nam potem nie będzie groźny. Będziemy się mieć gdzie schować przed wodą. To jest właśnie też wielkie ostrzeżenie. Jeżeli budujemy, to tylko i wyłącznie z Panem Bogiem. To jest takie ważne i takie istotne. Nie macie wrażenia czasem, że ten świat sprzed paru miesięcy jeszcze wydawał się bardzo podobny do tych ludzi spod wieży Babel, zanim zaczęli budować. I zresztą dalej sobie tak świat myśli chyba. Dla nas nie ma nic niemożliwego. Teraz trzeba tylko poczekać, aż naukowcy wymyślą szczepionkę albo lekarstwo najlepiej i wszystko będzie okej. I czekają ludzie. A wy czego pragniecie? Powiedzcie. Czego pragniecie? Bardziej szczepionki i lekarstwa? Czy raczej bardziej tego, żeby się w końcu przestać bać? Czego bardziej pragniesz? Teraz, w tym momencie. Obietnic? A może będzie na wiosnę dwadzieścia jeden, a może będzie na jesień dwadzieścia jeden, a może... I ciągle czekać? Bóg daje już teraz, w tej chwili Tobie Ducha Świętego i mówi Ci, a ja Ci proponuję, żebyś przestał się bać. Już teraz, w tej chwili.
Popatrzcie na apostołów w wieczerniku z pierwszego czytania, które słyszeliśmy. Jak trusie, trzęsący się ze strachu, zabarykadowani, zamknięci w wieczerniku, bo świat jest taki zły, czyha na nich, teraz się boją, że przyjdą po nich, po kolei powyciągają ich z tego wieczernika, jak, jakiś, jak jakieś ślimaki ze skorupki i wszystkich zabiją tak, jak Jezusa zabito. Przerażeni. I między nimi jest też Maryja. Zawsze zastanawiałem się, no dobrze, pisze Łukasz w dziejach, że jest tam też i Matka Boża i nic im nie powiedziała? Żadnego dobrego słowa, takiego, które by było ważne, które by ich podniosło na duchu. Jeżeli by coś powiedziała, nie wierzę, żeby tego nie zanotowano w dziejach apostolskich, ale nie ma ani jednego słowa. A ona tam była z nimi. Tak sobie wyobrażam tylko, że ona tam siedzi między tymi przestraszonymi strusiami, mężczyźni zachowujący się jak małe, wystraszone dzieci i tak się tylko uśmiecha do nich. Bo ona już jest pełna Ducha Świętego od dnia zwiastowania. Ona już wie, jak działa Duch Święty, kim jest Duch Święty, jaka to jest moc, jaka to jest siła. Ona już wie i dlatego teraz ona modli się za nich, żeby doczekali tej chwili, kiedy Duch Święty przyjdzie. Ona też przecież zaraz po zesłaniu Ducha Świętego była zagrożona śmiercią, bo chcieli ją ukamienować za domniemaną zdradę. Nawet Józef zwątpił w nią. Ona też tyle razy musiała uciekać do Egiptu. Tyle razy musiała się chować. Była w niebezpieczeństwach różnych, ale jej fiat powiedziane Panu Bogu, jej posłuszeństwo Duchowi Świętemu zawsze ją przeprowadziło nawet najciemniejszą chwilą, nawet wtedy, kiedy stała pod krzyżem konającego Chrystusa. I ona jest naszą nauczycielką życia mocą Ducha Świętego, oblubienica Ducha Świętego. A apostołowie tyle przeżyli z Jezusem, tyle słyszeli od Niego, tyle cudów widzieli na własne oczy, które robił. A jacy przerażeni! Gdzie była ich wiara, się pytam.
I nagle powstaje wielki szum, pisze Łukasz, jakby wiatr, wicher ogromny i nad każdym z nich w postaci ognistego języka spoczywa Duch Święty. I co się dzieje? I ci sami ludzie, tacy przestraszeni, za chwilę otwierają wszystko, otwierają drzwi na oścież i wychodzą do świata. A gdzie jest ich strach? Gdzie jest ich lęk? Czy coś w świecie się zmieniło, że przestali się bać? W świecie się nic nie zmieniło. On był dokładnie taki sam. Nienawistny w stosunku do Chrystusa i do nich samych. Ale oni wychodzą do Niego. Jak to? Bo są pełni Ducha Świętego. Już nie wiedzą, co to strach. Oni już nie wiedzą, co to lęk. I pisze dalej w Dziejach Apostolskich Łukasz, że po kazaniu, które powiedział w ten sam dzień zesłania Ducha Świętego Piotr, nawróciło się trzy tysiące ludzi. Tych ludzi, którzy jeszcze przed chwilą się zastanawiali, co z tymi apostołami tam w tym wieczerniku zrobić. Oni się nawracają na ich słowo. Dlaczego o tym wszystkim mówię? Dlatego, żeby wam pokazać tę różnicę między budowniczymi wieży Babel, takimi pewnymi siebie. My damy radę, my wiemy jak, my mamy plan. My jedni jesteśmy, silni jesteśmy, jest nas dużo. I tych jedenastu, jedenastu ich było strasznie przerażonych. I nagle tych jedenastu nawraca trzy tysiące. Jedność zależy od Ducha Świętego, a nie od przekonania ludzi. To Duch Święty decyduje o sile wspólnoty, a nie przekonanie ludzi. Tak jak w sporcie też tak często bywa. Może być wielu mistrzów Galacticos, ale oni, każdy tylko sam sobie, przed siebie. A potem spotkanie z jakąś drużyną w rankingu o wiele słabszą. Ale to jest drużyna zgrana. Drużyna, która słucha swojego trenera i wypełnia jego plan gry. I nagle się okazuje, że taki Real Madryt może przegrać z byle kim też. Dlatego, że oni byli jednością, bo się skupili na swoim trenerze.
Dopiero wtedy wspólnota jest silna i płodna i skuteczna, kiedy się skupi na Duchu Świętym, a nie na sobie. Nieważne ile nas jest, czy nas są setki, tysiące, czy nas jest trzech czy pięciu. Jeżeli z nami jest Duch Święty, to od tego zależy, czy nasze działanie będzie skuteczne i będzie prawdziwym budowaniem. To mówię do tych wspólnot, które są w parafiach gdzieś takie nieliczne, takie troszeczkę przestraszone. Proście Ducha Świętego, a staniecie się jak apostołowie. Czego się tu bać, jeżeli Pan jest z nami? Jeżeli Bóg z nami, któż przeciwko nam? I Duch Święty od młodości swojej żyje tą myślą, którą usłyszałem na jednym kazaniu na rekolekcjach oazowych od jednego księdza. Jeśli chcesz wiedzieć, jaka jest rola Ducha Świętego w twoim życiu, to pomyśl o swojej mamie. O mamie pomyśl. Na Chrzcie Świętym Duch Święty dał ci życie wieczne. W bierzmowaniu uczynił ciebie świątynią i przyozdobił swoimi darami, wielkimi, mocnymi, silnymi, pięknymi. Każdej spowiedzi świętej myje cię, czyści, kąpie jak mama swoje dzieciątko. Nawet jak chorujesz, Duch Święty w sakramencie namaszczenia leczy cię. I tak jak dobra mama dba o to, żebyś miał, żebyś miała najlepszy, najbardziej wartościowy i zdrowy pokarm, żeby dziecko rosło, tak Duch Święty też podaje nam najcenniejszy pokarm, jaki istnieje na ziemi, Eucharystię, bo to On ją sprawia. Za chwilę zobaczycie to na własne oczy, kiedy kapłan wyciągnie ręce nad złożonymi na ołtarzu darami i powie: niech Duch Święty zstąpi i przemieni te dary w ciało i krew naszego Pana Jezusa Chrystusa. Bez tej modlitwy, bez epiklezy Eucharystia jest niemożliwa. Duch Święty też jak mama dobra uczy nas. Mama podpowie młodzieńcowi, podpowie pannie, słuchaj, a może byś w życiu robiła to, a może byś w życiu robił to, małżeństwo, a może kapłaństwo, może stan zakonny, a może jakiś konkretny zawód. Duch Święty jest jak mama. I nie mogę się z tą myślą rozstać, bo tak bardzo mi odpowiada.
I jeszcze dary Ducha Świętego, które otrzymaliśmy w sakramencie bierzmowania. Wszystkie siedem. Wszystkie siedem. Dary Ducha Świętego nie można ich sobie rozdzielać, wybierać, jak to my tu na Śląsku mówimy, maszkecić, tak? Tu sobie wezmę trochę mądrości, tu trochę rozumu by mi się przydało, a tu jeszcze trochę rady teraz by mi się przydało, a inne, inne dary mi są nie, nie są potrzebne specjalnie. Pobożność? Nie, to, to mi nie jest potrzebne. Bojaźń Boża? Ja się nie muszę wcale Pana Boga bać. Albo bierzesz wszystko, albo nie masz nic, jeśli chodzi o dary Ducha Świętego. I też taki, zawsze porównania są niedoskonałe, ale ten ksiądz powiedział, jeśli chcesz wiedzieć, jak działa twoja wiara, to musisz sprawdzić, czy, działa, czy działają wszystkie dary Ducha Świętego. Wszystkie. Bo tam nie może niczego brakować. Ani jednego. I powiedział, jak chcesz wiedzieć, jak, jak to jest, jak samochód jedzie, czemu jedzie, no to musisz dźwignąć maskę. Zobaczysz, co tam wszystko jest. Silnik i te wszystkie urządzenia dookoła. No to teraz dobrze, weź, wyciągnij chłodnicę z auta i jedź. Ciekawe, jak daleko zajedziesz. Wyciągnij akumulator z auta, spróbuj zapalić. Wyciągnij pompę paliwa, ciekawe, czy w ogóle ruszysz. To musi wszystko działać razem. Męstwo bez mądrości jest szaleństwem. Umiejętność bez rozumu i bez bojaźni Bożej staje się gwiazdorzeniem. I tak dalej. Moglibyśmy wszystkie poszczególne dary zobaczyć, jak można je wynaturzyć, odrywając je od innych. One są tylko wtedy działające, kiedy ja mam wszystkie i pilnuję tego, żeby mi któregoś z nich nie brakowało. Tak Duch Święty działa w nas. I dopiero wtedy możemy wytworzyć jedność. Jedność tak doskonałą, że nie ma dla nas rzeczy niemożliwych, bo my jesteśmy prowadzeni przez Ducha Świętego, a nie, że my sobie wymyśliliśmy. Duch Święty każdego z nas obdarzył też różnymi charyzmatami, różnymi darami. Charyzmat to szczególna łaska, która jest przeznaczona dla całej wspólnoty, a nie dla jednego gwiazdora. Dlatego musimy sobie służyć tą łaską nawzajem. Jeżeli ktoś tylko dla siebie chce tą łaskę zatrzymywać i tylko wtedy jej używać, kiedy jemu odpowiada, to ją traci, to on marnuje. W ogóle sakrament bierzmowania nikt nie przyjmował z nas dla siebie, tylko dla wspólnoty Kościoła.
I na tym właśnie polega prowadzenie Kościoła przez Ducha Świętego. Przez zesłanie Ducha Świętego Kościół narodził się i tylko dzięki niemu żyje. Bez Ducha Świętego Kościoła nie ma. W ogóle nic w Kościele bez Ducha Świętego nie ma. To są rozważania na uroczystość zesłania Ducha Świętego. I wracam do pytania z początku. Czego pragniecie? Czego teraz pragniesz? Przyjmijmy Ducha Świętego całym sercem, a nie będziecie się musieli niczego bać. Nawet tego, że ktoś was zmanipuluje, że was oczypu-, oczypują, że coś z wami złego zrobią. Nie mogą, bo wy należycie do Ducha Świętego. I Duch Święty nie pozwoli zniszczyć tego, co buduje razem z nami. Mogą sobie budować wieżę Babel, jaką chcą w tym świecie, ale ci, którzy są z Ducha, ci będą budować prawdziwy dom Boży. Jak budowniczy w Jerozolimie budowali i zbudowali piękny dom Boży. Ale ten dom Boży my budujmy w Duchu Świętym na Jezusie Chrystusie, naszym Panu i Zbawicielu, opoce naszej. To wtedy żadna wichura historyczna, ani epidemii, ani żadnego innej rewolucji nie może nas zniszczyć. Nasza wiara działa z pomocą siedmiu darów Ducha Świętego, a Duch Święty się nami opiekuje i nigdy nas nie zostawi. Swoje umiłowane dzieci. No to wszystkiego najlepszego wam życzę.